Wczesną wiosną kudowska młodzież odkryła, że żaby i ropuchy, zanim dotrą do stawu w Jeleniowie, by złożyć tam skrzek, przechodzą drogę i masowo giną pod kołami samochodów.
Zginęła prawie 1/3 populacji, to jest około 2000 osobników płazów. I liczyliśmy to w celu ustalenia, czy jest sens zakładania siatek, czy nie.
W miejscu tym zbudowano już płotek uniemożliwiający płazom wtargnięcie na jezdnię. Licealiści przygotowali raport o wpływie komunikacji samochodowej na śmiertelność płazów. Opierając się na ich badaniach, uczestnicy międzynarodowych warsztatów opracowują plan ich ochrony. Program współfinansuje rząd Danii. Lars Christian, duński herpetolog, powiedział nam, że w jego kraju na skutek niekontrolowanego rozwoju rolnictwa i przemysłu płazy wytępiono w 75%.
Like the damage on the landscape, be aware to manage your agriculture.
Takiego błędu nie wolno popełnić w Polsce. Uczestnicy warsztatów podzieleni na 5 grup przez 4 dni chodzili wzdłuż potoków i stawów i szukali płazów.
W Górach Stołowych na 12 gatunków w ogóle występujących w Polsce płazów zlokalizowaliśmy 6, z tego 3 gatunki traszek, jeden gatunek salamandry, jedną ropuchę i jedną żabę, jeden gatunek żaby. Populacja tych płazów jest dosyć duża oprócz salamandry.
Obecność płazów świadczy o czystości zbiorników wodnych. Są to stworzenia bardzo pożyteczne. Na przykład ropucha w ciągu doby zjada 200 larw komarów lub 50 stonek ziemniaczanych. Mimo wszystko naszym żabom powiodło się. Strach pomyśleć, co by się z nimi działo, gdyby zamiast Duńczyków i Amerykanów zajęli się nimi Francuzi. Z Parku Narodowego Gór Stołowych Maciej Maciejewski. Asio! Psz!